Witam serdecznie. W serii prezentacji produktów sklepu super myślnik pióra kropka p l dzisiaj jeden z serii premium produktów Watermana. Jest to bardzo popularny Waterman Carene, nazywany Morze Czarne. Jest to Waterman Carene Czarny G T, czyli oznacza to G T, skrót oznacza wykończenia w kolorze złotym. Pióro jest pakowane w duże pudełko Watermana. Wewnątrz znajdziemy oczywiście, jak zwykle w klasie premium Watermana, gwarancję oraz opakowanie naboju. Samo pióro ma charakterystyczny kształt tak zwanej łezki. Jak widzimy, tutaj mamy do czynienia z czarnym piórem z wykończeniami w kolorze złotym. Na pierścieniu mamy napis Waterman, a u góry klipsa logo producenta. Pióro jest zamykane na klips. Mamy tutaj złotą stalówkę osiemnastokaratową. Wykończenia oczywiście są też ze złota. Charakterystyczne dla tego modelu jest właśnie ta mocno nietypowa stalówka, która tutaj widzimy układa się w formie takiej łezki i jest naklejana na zewnątrz pióra. Na stalówce mamy logo Watermana. Wewnątrz oczywiście znajdziemy tłoczek Watermana Deluxe. W górnej części budowy mamy też złote wykończenie z takim oczkiem. Na pewno jest to model wyróżniający się spośród innych piór tym właśnie nietypowym kształtem. Dziękuję Państwu za obejrzenie materiału. Zapraszam na zakupy do naszego sklepu super myślnik pióra kropka p l.